Zapewne zastanawiasz się, czy użycie Vscana przy wizycie jest zasadne. Zróbmy próbę. Policzmy. Start. Bierzemy głowicę z ładowarki. Długim przyciskiem włączamy funkcję szukania głowicy. Diody wtedy błyskają. Bierzemy komórkę, aktywizujemy, wybieramy program. W tym momencie widzimy, że odbywa się funkcja szukania i rozpoznawania głowicy oraz nawiązywania połączenia. Już nastąpiło połączenie głowicy, możemy ewentualnie zmienić preset. Powiedzmy, że to będzie jama brzuszna. Pozostaje tylko nałożenie żelu. <laughs> No tak, o tym mówiłem. Po pierwsze, nie kładź nigdy etui od okularów obok etui od Vscana. Pierwszą rzeczą jest to, że na pewno się pomylisz. Szkoda Twojego czasu. Wielkościowo niewiele się zmieniają. Druga rzecz. Vscana połóż od razu na ładowarce, on będzie cały czas gotowy. Jak szybko? Zaraz przeliczymy. Ale najważniejsza ze wszystkiego rzecz to to, żeby Twoja butelka z napojami nie stała koło butelki z żelem. Napicie się tego nie będzie przyjemne. Nakładamy żel i możemy spokojnie rozpocząć badanie. Osiołku, przygotuj się, będzie badanie.